Cześć, witajcie w podcaście Na Dzień Mamy. Ten odcinek oczywiście dedykuję mojej kochanej mamie Madzi. I dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o pewnej perspektywie, do której często sięgamy w gabinecie terapeutycznym. Do takiego miejsca, w której przyglądamy się relacji z naszymi rodzicami z pozycji dojrzałego dorosłego. I, i na tą relację z rodzicami można patrzeć z tak wielu perspektyw. Często mówimy gdzieś o efekcie podwójnej ekspozycji. Tak jak w fotografii macie podwójną ekspozycję i możecie nakładać obrazy w fotografii, różne obrazy na siebie i potem macie takie, wiecie, zlepione, zlepiony obraz. Tak i w psychologii gdzieś czasem, kiedy spotykamy się na przykład z naszym domem rodzinnym, z pokojem, w którym się wychowaliśmy, czy wracamy do wspomnień, to często dzieje się taka podwójna, metaforyczna podwójna ekspozycja, gdzie mamy obraz siebie dorosłego i gdzieś we wspomnieniach um, tą właśnie pozycję dziecka. I dzisiejszy odcinek był zainspirowany pewnym nagraniem, na które trafiłam. Mój tata bardzo dużo nagrywa, co jest często wkurzające, ale dzięki temu mamy no, ogrom nagrań z całego mojego okresu dzieciństwa, ale też, jak się okazało, z okresu narzeczeństwa, młodego małżeństwa moich rodziców. I ostatnio na jednym spotkaniu rodzinnym trafiliśmy na nagranie, którego nigdy wcześniej nie widziałam. Mój tata często robi takie pokazy filmowe i wyświetla fragmenty. I zobaczyłam tam okres e, moich rodziców, którzy byli dokładnie w moim wieku. Mieli po, nie wiem, dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć lat, jakoś coś w tych okolicach. E, byli młodym małżeństwem, mieszkali w swoim pierwszym mieszkaniu. Moja mama dostała od taty wtedy różę e, i uczyła się do egzaminów na studia. Mm. Mój tata się wygłupiał <laughs> i robił jakieś żarty, które potem e, no, jako dziecko oglądałam w podobnej formie e, wielokrotnie. I powiem wam, że oglądając ten filmik, do którego tą właściwie krótką chwilę z ich takiego życia rodzinnego jako no, młodych ludzi, zupełnie jakoś tak zmieniłam perspektywę patrzenia na moich rodziców. Wiecie, i zderzyłam się z taką myślą, która powinna być oczywista, ale z wielu powodów chyba nie jest, że nasi rodzice byli tak samo jak my, podobni do nas w młodości i mieli swoje aspiracje, lęki, niepewności, marzenia. I gdzieś tutaj wplata się w to myśl, która jest tytułem dzisiejszego podcastu, czyli My mom is just a girl. I faktycznie coś w tym jest, że kiedy spojrzałam na moją mamę w moim wieku i pomyślałam sobie, Boże, dziewczyno, po pierwsze jesteś przepiękna, po drugie jesteś tak podobna jakoś do mnie, zobaczyłam siebie w jej oczach. Dostała wtedy różę, cała uśmiechnięta, rumiana na policzkach, zakochana w moim tacie po uszy. I mm, Poczułam jakąś taką ciągłość pomiędzy, no właśnie, tym, co miała moja mama wtedy w głowie. Marzenia, aspiracje, niepewności, kończyła studia, tak jak ja skończyłam studia. Jakoś tak pomyślałam sobie, że jak przyjrzę się linii życia mojej mamy, to jakoś, nie wiem, rodzice mają taki, taką pozycję w naszym życiu, tak jakby wiedzieli więcej i mieli jakiś mandat na to, jak żyć życiem, przez to, że ich rolą jest pokazywać nam, na czym polega świat. A kiedy przeteleportujemy się i spojrzymy wstecz właśnie na te nagrania z tych kamer V H S i, e, i na te ich życie z młodości, kiedy byli tak samo <laughs> niepewni, jak i my e, czasami bywamy w młodości, to ta myśl pod tytułem moja mama jest tylko dziewczyną i żyje swoje życie po raz pierwszy i dała mi wszystko najlepsze, co miała mi do zaoferowania. Ale jest taki moment właśnie tej podwójnej ekspozycji, kiedy człowiek mm, nakłada na siebie wiele obrazów i nagle zaczyna rozumieć, że e, nasi rodzice w naszym wieku, kiedy byli, nie byli dużo różni od nas. E, I wiecie, no kiedyś dużo wcześniej ludzie zakładali rodziny, rodzili dzieci i tak dalej. Um, I myślę sobie, że to jest ciekawe, ten moment, kiedy dorastamy, wchodzimy w dorosłość i nagle patrzymy na, e, no właśnie, rodzicielstwo naszych rodziców z innej perspektywy. Zmienia się punkt widzenia z widzenia dziecka, z pozycji dziecka na pozycję dorosłego. I nagle zaczyna, zaczynamy czaić takie nowe rzeczy, że kurczę, że nasi rodzice chyba jednak wcale nie wiedzą wszystkiego e, i chyba jednak działali w tej niepewności i mieli życie, które jest pełne też e, czasem błędów, porażek, czy błędów też rodzicielskich, e, ale jest tak, bo każde życie takie jest. I mm, to jest niesamowicie fajny moment, taki właśnie z dużym potencjałem na e, zaskarbienie sobie troszeczkę e, tych elementów dojrzałości, kiedy zderzamy takie punkty widzenia dziecka, to jest nasza i właśnie jedna fotografia, z punktem widzenia dorosłego i robimy tą podwójną ekspozy- ekspozycję i nakładamy obraz już dojrzałego dorosłego. I tak gdzieś staramy się patrzeć na te dwa obrazy nałożone na siebie. Jeden mieni się przez drugi i jeden przeskakuje percepcyjnie na drugi. I tak walczą trochę o dominację w naszym umyśle. I to jest bardzo ciekawy moment, kiedy rodzice trochę spadają właśnie z tego piedestału. I to może dziać się, wiecie, w różnych momentach. Często dzieje się gdzieś w nastoletniości, kiedy nastolatek zaczyna walczyć o swoją autonomię i gdzieś zarysowuje swoje granice na, na tle rodziców. I wiecie, to jest ciekawe, żeby zobaczyć swoją mamę czy swojego tatę, swoich rodziców bez ról, które są im przypisane, bez tej pozycji właśnie rodzica, matki, bez obowiązków, bez odpowiedzialności, którą mają.
ode- obrać trochę rodziców i zobaczyć ich głębiej, zobaczyć ich człowieczeństwo, zobaczyć ich lęk, zobaczyć ich niepewność, zobaczyć ich dobre intencje, zobaczyć ich nadzieję, postawić się w ich perspektywie tego, jak patrzyli na świat, kiedy byli w naszym wieku. To nagranie, o którym wam dzisiaj mówiłam, było nagrane w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Ja urodziłam się w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, więc to jest dokładnie nagranie gdzieś z pogranicza nowej tożsamości mojej mamy Madzi, która do dziewięćdziesiątego dziewiątego była tylko dziewczyną, a potem była tylko dziewczyną i aż mamą. I to jest niesamowite, że to jest tożsamość, nowa tożsamość, w którą człowiek nabiera i z której już ona się nigdy nie kończy. Bo moja mama zawsze będzie moją mamą dla mnie. Ale czasami warto jest zobaczyć coś mm, ponad, przez tą perspektywę tylko mamy, jakby wyłączyć tą pewną soczewkę, jedną z soczewek, poprzez które możemy patrzeć na naszego rodzica i pomyśleć o tych wszystkich rzeczach, które składają się na postać e, naszych rodziców, które nie są związane z rodzicielstwem, właśnie z rolą, jaką pełnią w naszym życiu. I bardzo Was zachęcam do takiego poszerzania perspektywy, bo to jest perspektywa, która niesamowicie buduje empatię, ale też właśnie autonomię, gdzie dajemy naszym rodzicom przestrzeń na to, żeby byli ludźmi i nie mamy e, wtedy takich roszczeń, żeby byli idealni e, i żeby dawali nam wszystko, żeby zapewniali nam wszystko. Tylko ta perspektywa daje przestrzeń na to, żeby zrozumieć, że nasi rodzice są i będą nieidealni i nasze relacje będą nieidealne i one właśnie mają takie być. Wiele badań w ogóle pokazuje, że takie wychowanie gdzieś, e, no właśnie, naznaczone perfekcjonizmem, e, to jest wychowanie, które często skutkuje lękowością dużą w dzieciach. E, Kiedy chcemy obronić dziecko przed wszystkim, dać mu wszystko, zapewnić mu wszystko. Natomiast gdzieś w kontrze stoi wychowanie oparte na człowieczeństwie, na błędach, na tym, że pewne błędy zostaną po, y, popełnione. I to buduje w dziecku, daje mu przestrzeń do tego, żeby nauczyć się te błędy obsługiwać, obrabiać, żeby e, budować umiejętności radzenia sobie z tym, że e, no, rodzic czasem też popełni błąd, tak jak potem w dorosłości będziemy często naprawiać błędy innych ludzi. E, I właśnie tak sobie myślę, kiedy też pracuję z rodzicami, zawsze gdzieś krążymy wokół e, wizji rodzicielstwa wystarczającego, wystarczająco dobrego, wokół rodzicielstwa nieidealnego. I takie mają być te relacje z rodzicami, mają być nieidealne. I w tej nieidealności kryje się właśnie coś, coś absolutnie pięknego. I niesamowicie zachęcam Was do tej podwójnej ekspozycji.
To jest to te, to jest też coś, co często robimy w gabinecie, gdzieś restrukturyzację poznawczą, czyli poszerzanie perspektyw, stawianie się w miejscu rodzica, stawianie się w miejscu dziecka, wracanie do tej pozycji dziecka, ale z nową wiedzą dojrzałego dorosłego. Gdzieś mam wrażenie, że na postać swoich rodziców, na postać przywiązaniową można patrzeć z tylu perspektyw i dzisiaj Wam daję jedną z możliwości. Zachęcam Was do tego, żeby spojrzeć na mamy. Spójrzcie dzisiaj na swoje mamy jako na kobiety, jako na dziewczyny, jako na ludzi, którzy żyją swoje życie po raz pierwszy i obudźcie przez to kawałek empatii do swoich mam. Do tego, że one kochały nas, nie wiedząc jeszcze, jak kochać swoje dzieci, bo, bo były matkami po raz pierwszy. Tak jak nas gdzieś pewnie, jeżeli tylko będziemy chciały, czeka rodzicielstwo równie nieidealne i, i równie pewnie, którego się czasem boimy, którego, wiecie, nie ma gdzieś tutaj instrukcji obsługi. I to jest fajne, że można się spotkać. To jest też ten fajny moment, myślę, kiedy mm, my stajemy się matkami jako młode kobiety i wtedy myślę, że można odkryć w ogóle rodzicielstwo swojej matki na nowo. Kiedy możemy pójść do mamy i możemy powiedzieć: wow, kurde, teraz dopiero rozumiem. Mamo, ja cię naprawdę rozumiem. Rozumiem, jakie to było trudne, jakie to było wymagające, ile to wymagało od ciebie poświęceń. Wow, jak ja bardzo ci za to dziękuję, jak bardzo jestem wdzięczna. Jak wcześniej nie miałam tej perspektywy, nie miałam do czego tego porównać. E, no i, i to są takie momenty, kiedy możemy właśnie mieć taką podwójną ekspozycję i postawić się naprawdę w miejscu naszych mam, które przechodziły podobne drogi i miały podobne problemy, co my. I zobaczcie, jaki to jest potencjał na bliskość, na poczucie połączenia. I nawet jeżeli macie trudną relację z mamą, to to jest ta jedna rzecz, którą możecie wziąć z tej relacji. To, że mm, wasze mamy też pewnie zmagały się z czymś podobnym, z czym teraz zmagacie się wy. Też były na podobnym etapie. I być może wy byście podjęły inne decyzje, inaczej postąpiły i, i te relacje przez to są trudne, ale mm, zawsze możemy szukać perspektyw, które budzą w nas kawałek rozumienia i empatii. I dzisiaj w Dzień Mamy zachęcam Was niesamowicie do tego, żeby odpalić sobie taką perspektywę, taką podwójną ekspozycję, żeby postawić się w pozycji dojrzałej dorosłej i spojrzeć na rodzicielstwo swojej mamy i jakby obrać trochę tą relację z tego i zastanowić się, a kim jest moja mama bez rodzicielstwa? Kim jest moja mama jako człowiek, jako kobieta, jako żona, jako dziewczyna? E, jakie ona ma właśnie marzenia, problemy, aspiracje, czy się rozwija, e, co jest dla niej ważne. Mm, I porównać ją do siebie. Pomyślcie sobie, nie wiem, macie piętnaście lat, pomyślcie, jaka była wasza mama, kiedy ona miała piętnaście lat.
Co wtedy robiła? Gdzie była? O czym marzyła? Czy już marzyła o tym, że będzie mamą i że będzie miała was? Czy to była rola, którą ona chciała właśnie w swoim życiu? Potem możecie mieć dwadzieścia lat, zastanowić się, gdzie była wasza mama, kiedy miała dwadzieścia lat. trzydzieści lat. Gdzie była wasza mama w tym, w tym miejscu? I szukać gdzieś części wspólnych tej podwójnej ekspozycji. I zastanawiać się, jasne, co bym zrobiła inaczej. Gdzie jest właśnie ta moja autonomia wobec mojego rodzica, czyli gdzie nie wybrałabym czegoś tak jak moja mama i chciałabym inaczej, a gdzie uważam, że wow, poradziła sobie, wow, doszła do miejsca, w którym jest teraz, do relacji, którą mamy teraz. Um, I gdzieś e, zachęcam was do, do takiego nowego spojrzenia na postać mamy w waszym życiu. I wrócę na koniec do tego nagrania z tej kamery V H S, które stworzyło w moim umyśle właśnie nową perspektywę na rodzicielstwo moich rodziców, na tą różę, na ten uśmiech, na tą młodość, która biła po prostu z każdego kadru tego nagrania. I to jest jakieś takie miejsce w moim umyśle, jakieś takie miejsce w czasie i w przestrzeni, w którym oni byli. To było zaraz przed moimi urodzinami, przed momentem, w którym ich życiu e, zmieniło się absolutnie wszystko, już na zawsze. Mm. I to był taki jeszcze moment, w którym oni nie wiedzieli, co ich czeka. Nie wiedzieli, że ja będę na tym świecie. Nie wiedzieli, kim będę. Nie wiedzieli, jaką będziemy mieli relację, e, jaką bliskość zbudujemy, jak bardzo będziemy dla siebie ważni, mm, ale też jak czasami będzie nam trudno się dogadać, jak czasami będziemy się kłócić. E, I powiem wam, że będę często wracać do tego miejsca w czasie i w przestrzeni, do młodości moich rodziców, do ich takich świecących oczu i, i do tego, do tego wszystkiego, co oni wtedy musieli mieć w głowie, do tych nadziei, marzeń, do tego, że naprawdę nie wiedzieli, co ich czeka, a ja teraz już wiem, <laughs> co ich czekało, wiem, jak potoczyło się ich życie i to jest niesamowite wracać do tego momentu, posiadając już właśnie perspektywę dojrzałego dorosłego. Ja jako córka wracam do tych ich wspomnień i mam dostęp do, do tych chwil, dzięki temu, że nagrali akurat ten fragment. No, to jest dla mnie coś niesamowitego i uważam, że można właśnie z tego wyciągnąć ogromną, ogromną mądrość, a na pewno taką empatię. I to naprawdę dobrze robi na relacje, na to, co się dzieje na punkcie styku pomiędzy mną a moją mamą, na punkcie styku pomiędzy mną a moim tatą. No i właśnie na koniec chciałabym kilka słów do mojej mamy. E, moja mama, jak myślę o mojej mamie, to myślę sobie naprawdę o czystej dobroci, o czystej intencji. I naprawdę moją wielką aspiracją w życiu jest być chociaż w połowie tak dobrą osobą, jaką jest moja mama.
I to jest niesamowicie coś, za co jestem wdzięczna, być gdzieś po prostu w zasięgu tej dobroci, która była źródłem no, nie, niewyczerpa- niewyczerpującym się. Jakby tej dobroci mojej mamy się nie dało wyczerpać. I, i to jest coś, do czego mam dostęp do dzisiaj i, i, i czym lubię się ładować. I yy, no, chciałabym choć w kawałku mieć tyle dobroci, ile ma moja mama. E, więc mamo, no niesamowicie dziękuję Ci za to wszystko, co musiałaś przejść e, do tego momentu, żebyśmy były w tym miejscu, w którym jesteśmy. E, no, trudy i, i właśnie młodego rodzicielstwa, te wszystkie nieprzespane noce, poród, e, który jest niesamowicie bolesnym doświadczeniem, chociaż też i pięknym, z tego co słyszałam. E, I te wszystkie momenty, e, które potem przeżyłyśmy razem. No jestem naprawdę, naprawdę ogromnie wdzięczna za tą relację i za ciebie i za to, że zdecydowałaś się tak duży fragment swojego życia poświęcić rodzicielstwu i poświęcić naszej relacji i relacji też z moim rodzeństwem. Mm, ogromnie myślę, to wszyscy doceniamy i ściskamy cię i kochamy cię i bardzo, bardzo, bardzo czujemy dużo wdzięczności. Dzięki też wam, że ze mną dzisiaj byliście. Ucałuj, ucałujcie dzisiaj swoje mamy, a my usłyszymy się w kolejnym odcinku podcastu. Do zobaczenia. O, czekajcie. Do usłyszenia.